Witam. W dzisiejszym odcinku okolicznościowa moneta dwa złote, sto pięćdziesiąta rocznica Powstania Styczniowego. Na tej stronie monety po lewej stronie mamy fragment grafiki Artura Grottgera Pożegnanie powstańca. Po prawej stronie na odrębnej płaszczyźnie stylizowana kompozycja składająca się z proporcji biżuterii, którą nosiły polskie patriotki. W otoku napis sto pięćdziesiąta rocznica Powstania Styczniowego. Zobaczmy teraz drugą stronę monety. Mamy tutaj orła w koronie, po bokach orła data emisji, poniżej orła napis złote dwa złote. W otoku napis Rzeczpospolita Polska, poprzedzony oraz zakończony sześcioma perełkami. Pod orłem po prawej stronie znak mennicy. Moneta została wybita w nakładzie osiemset tysięcy i została wykonana ze stopu Nordic Gold o średnicy dwudziestu siedmiu milimetrów, o wadze osiem i piętnaście dziesiątych grama. Cena na internecie za nową sztukę to cztery złote. Pozdrawiam, do następnego odcinka.